Pan senator Pęk, bardzo proszę.
Panie marszałku, panie ministrze, to, że wszelkie rozwiązania związane z organizmami genetycznie modyfikowanymi budzą poważne obawy polskiego społeczeństwa i jego reprezentantów, nie może nikogo dziwić. Z całej tej debaty jedno słowo pana ministra nieco mnie uspokoiło.
Klima i Górecki.
Chciałbym wierzyć, że ta deklaracja, iż Polska będzie krajem wolnym od GMO, jest deklaracją uczciwą i trwałą. Bowiem wszystkie zjawiska, jakie miały miejsce przy procesie legislacyjnym, w procesie dochodzenia do ostatecznego kształtu przedłożenia prezydenckiego, no budziły szereg wątpliwości. Nie było jasne, czy rzeczywistą intencją prezydenta było otwarcie owej puszki z Pandorą, jak wcześniej miałem okazję się wypowiedzieć, w taki sposób, żeby nie odbyło się to rękami prezydenckimi, ale rękami większości parlamentu polskiego. Bowiem wniesione poprawki modyfikowały przedłożenie prezydenckie w sposób istotny, zmieniając, jak sądzę, także intencję główną, bo przecież wystarczy tam tęgich głów w otoczeniu pana prezydenta, żeby te poprawki już w przedłożeniu prezydenckim znalazły swoje miejsce. Dlatego to nieco studzi moją wiarę. Co więcej, jeszcze bardziej studzi moją wiarę w szczerość intencji doniesienie demaskatorskiego portalu WikiLeaks, w którym niedawno ukazały się informacje o negocjacjach pana wicepremiera Pawlaka z ambasadorem Stanów Zjednoczonych na temat GMO, gdzie jednoznacznie wskazuje się, iż pan premier Pawlak zapewnił, że drobnymi krokami postęp się tutaj wprowadzi. Proszę państwa, i dziwicie się, że nie jesteśmy przekonani co do szczerości waszych intencji? A my reprezentujemy uczciwie swoich wyborców, którym obiecaliśmy, że Polska musi być krajem wolnym od GMO i uczynimy wszystko, co możliwe, żeby tak się odbyło. Dlaczego? Nie ma wątpliwości, że zróżnicowanie środowiska biologicznego, owa bioróżnorodność, która tak jest pielęgnowana w Unii Europejskiej, jest śmiertelnie zagrożona w przypadku upraw GMO. To jest oczywiste, udowodnione, nie budzące wątpliwości. A więc uprawy GMO w Polsce nie mogą mieć jakiegokolwiek miejsca. Natomiast to, co się dzieje z organizmem ludzkim, z organizmem zwierzęcym w wyniku wprowadzenia do tego organizmu drogą pokarmową bądź powietrzną części genomu zmodyfikowanego, nie jest jasne.
Genetyka jest nauką, która jest jeszcze w powijakach i nie ma żadnego naukowego dowodu niepodważalnego, na podstawie którego można by stwierdzić, że nie ma zagrożenia dla poważnych zmian w organizmach ludzkich, być może w następnym pokoleniu, być może jeszcze później, a może i wcześniej. Dlatego przeraża mnie potęga lobbingu. Jadę samochodem, występuje człowiek z tytułem profesorskim i on nie ma najmniejszych wątpliwości. Najmniejszych nie ma wątpliwości. GMO w żadnym razie nie zaszkodzi nikomu i wszyscy, którzy blokują ten nieunikniony postęp, to są ludzie wsteczni, ograniczający możliwości rozwojowe Polski. Taki człowiek nie powinien mieć tytułu naukowego i nie może się mienić naukowcem, bo takich dowodów nie ma. Proszę Państwa, no przecież pan minister dobrze wie, że Niemcy wprowadzili zakaz uprawy jednej z odmian kukurydzy tylko dlatego, że lokalny świat naukowy udowodnił, że jedna z muchówek zaczęła się rozmnażać znacznie wolniej i spadła jej populacja gwałtownie i stwierdzono, że było to w wyniku wprowadzonej odmiany, bo brakło prawdopodobnie pożywienia, bądź pożywienie to było biologicznie nieprzyswajalne. To wystarczyło, żeby potężne Niemcy, którym przecież nie odmówimy tego, że idą w forpoczcie najnowocześniejszych rozwiązań technologicznych, wprowadziły zakaz. A więc to, o czym mówię, jest jedynie wyrażeniem licznych sprzeciwów i licznych obaw przez znakomitą większość polskiego społeczeństwa. Zatem nasze stanowisko w tej sprawie musi być jednoznaczne. My, zakładając, że jak zwykle w tej Izbie wszystkie poprawki, które żeśmy wprowadzili, zostaną odrzucone i przepchana kolanem zostanie wersja ustawy taka, jak wy uważacie, że jest jedyna słuszna, takiej ustawy poprzeć nie możemy, bo nie weźmiemy na siebie odpowiedzialności politycznej i ryzyka związanego z przyszłymi skutkami tego częściowego otwarcia. Zgadzam się z panem ministrem, że prawdziwa walka rozegra się wówczas, gdy będziemy mówić już szczegółowo o modyfikacjach genetycznych. Jednakowoż to, z czym dzisiaj mamy do czynienia, jest przygrywką do tego kluczowego rozwiązania i towarzysząca temu potęga lobbingu, który miękko i bez oporu wchodzi w media publiczne, w media prywatne, w wielkonakładowe gazety, a nie towarzyszy temu prawdziwa debata przeciwników tych rozwiązań, tylko jednostronna agitacja ludzi związanych z lobbingiem pro.
budzi nasze wielkie obawy i stąd pozwalamy sobie je wyrażać. To, o czym mówili przedstawiciele, na co wskazał WikiLeaks, utwierdza nas w przekonaniu, że mamy tutaj do czynienia z nieczystą grą, która może się w niedługim czasie skończyć rozwiązaniami, na które po prostu przyzwolenia nie będzie. Kończąc, chcę powiedzieć, że straszenie Unią Europejską, które odbywa się zawsze wtedy, gdy nie ma żadnego innego racjonalnego, merytorycznego, fachowego, naukowego, jakiegokolwiek uzasadnienia wprowadzenia jakiegoś rozwiązania, dzisiaj musi nieco osłabnąć, drodzy panowie z Kancelarii Prezydenta i także z rządu, bowiem ostatnie doniesienia pokazują, że Komisja Europejska wbrew jakiemukolwiek prawu europejskiemu zaproponowała oddzielny budżet dla krajów, które mają wspólną walutę, a ostatnio pojawił się także element jeszcze groźniejszy, mianowicie oddzielny parlament dla krajów Eurolandu. A więc, panie ministrze, w tej sytuacji radziłbym zachować daleko idącą ostrożność w pokazywaniu tego kierunku, że Unia Europejska może nam to czy owo, bo od dłuższego czasu Unia Europejska zachowuje się tak, jakby własne prawo dla niej nic nie znaczyło. Dzień po dniu są łamane zasady traktatowe i inne rozwiązania prawne zupełnie bezkarnie, a rząd polski, inne rządy tego nie wykorzystują. Co więcej, największe potęgi Unii Europejskiej, te, które stanowią to prawo, a raczej bezprawie, nie boją się wprowadzać zakazów GMO na swoim terenie. Uczyniły to Niemcy, uczyniła to Francja, uczyniły to inne kraje i jakoś włos im z głowy nie spadł. Zatem argument ten, który w innym przypadku mógłby być rzeczywiście dużej wagi, traci na znaczeniu. Kluczowym argumentem dla wszystkich ludzi rządzących w Polsce musi być dobro tego społeczeństwa i dbałość o zdrowie przyszłych pokoleń. Bo powiadam, nie mamy gwarancji, że modyfikacja genetyczna pasz, które dostają się do organizmów ludzkich pośrednio bądź bezpośrednio, nie wpłynie w przyszłości na takie genetyczne zmiany, takie modyfikacje, takie mutacje, które mogą prowadzić do rozwiązań nieodwracalnych ze skutkami wręcz tragicznymi. Mamy natomiast pewność, że uprawa roślin modyfikowanych genetycznie rujnuje środowisko naturalne, które Unia Europejska chce chronić, jak powiada, wszelkimi dostępnymi sposobami, ale nie ma nic przeciwko temu, żeby w krajach obrzeża śmieci tego rodzaju zostały wprowadzane, tym bardziej, że jak tu przed chwilą wskazał pan senator Kogut, no, Ci, którzy w Unii Europejskiej odpowiadają za te zagadnienia, okazali się po prostu prymitywnymi lobbystami koncernów. W świecie, w którym z jednej strony wielkie korporacje kapitałowe, a z drugiej strony koncerny farmaceutyczne czy zmieniające biogenetykę będą wiodącymi w stosunku do interesów ludzkości, grozi nam tyle niebezpieczeństw, że ludzie powołani do strzeżenia tych interesów w państwach, rządy, wyspecjalizowane jednostki, instytuty naukowe muszą do zagadnienia podchodzić poważnie, a debata ogólnopolska musi być uczciwa, pokazująca wszystkie za i przeciw, a nie jednostronna, wymuszana przez lobbying poparty potężnymi pieniędzmi. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję, panie senatorze.